Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Nazywam się Maciej Strans, jestem pracownikiem firmy Corteva AgriScience. Stanowisko, jakie w firmie piastuję, jest to specjalista do spraw żywienia. Wielu z Państwa mogło mnie widzieć w swoich gospodarstwach, jak przybywałem w, wraz z naszymi przedstawicielami, kolegami, takim samochodem oklejonym o nazwie SILAB. I dzisiaj na temat właśnie tego samochodu oraz tego, czym ja się zajmuję i co firma Corteva, marka Pioneer proponuje dla Państwa, dla naszych klientów przy pomocy, czy wręcz wykorzystując ten samochód z napisem SILAB. Co to jest SILAB? Sama nazwa powstała od dwóch słów, Silage Laboratory, czyli laboratorium kiszonek. Samochód wyposażony jest w spektrometr, w urządzenie działające na zasadzie N I R, czyli mamy tutaj spektrometr o bliskiej podczerwieni, gdzie jesteśmy w stanie przebadać każdą paszę, każdą substancję organiczną przy pomocy tego urządzenia, natomiast my skupiamy się sensu stricto na kiszonkach. To, co możemy przebadać lub te kiszonki, które możemy przebadać, są to kiszonki sporządzone z kukurydzy, są to kiszonki sporządzone z traw, z lucerny. Możemy tutaj przebadać również kiszone ziarno, C C M czy, czy L K S. Również przy pomocy tego urządzenia badamy świeżą masę kukurydzy i w celu określenia suchej masy, czyli przydatności do prawidłowego terminu koszenia. SILAB został powołany do życia, aby pomóc naszym klientom, zwłaszcza tutaj klientom marki Pioneer, na sporządzanie czy produkcję dobrych, bardzo dobrych kiszonek w swoim gospodarstwie. Przy pomocy analiz, jakie wykonujemy, jesteśmy w stanie zwrócić uwagę na poprawność wykonania kiszonki, czyli na poprawny termin koszenia, sposób ubicia, sposób zagęszczenia tej, tejże masy, przykrycia oraz po, potem sam czas prowadzenia fermentacji.
Jako marka Pioneer oferujemy również naszym klientom inokulanty, czyli preparaty bakteryjne do zakiszania pasz objętościowych. I tutaj nie bez powodu jakby to laboratorium ma na celu też zwrócić uwagę, co się dzieje w kiszonkach w momencie, kiedy nie dodamy dodatku kiszącego, zwłaszcza w przypadku pasz białkowych, czyli tutaj kiszonek z traw, z lucerny lub mieszanek z bobowatymi. To, co się dzieje w kiszonkach, kiedy zastosujemy zakiszacze, jak stabilizujemy sobie tą kiszonkę oraz jak procesy fermentacji przebiegają, ochraniając nam zarówno składniki, które dla nas są cenne, czyli mówimy tutaj o białku, mówimy o skrobi, cukrach oraz o jakby utrzymaniu suchej masy, ale też potem my jesteśmy w stanie pokazać, czy zaprezentować Państwu sposób zabezpieczenia kiszonki, ustabilizowania jej w momencie otwarcia, jak długo ona jest stabilna i jak zastosowane zakiszacze będą utrzymywały stabilność tej kiszonki przez kilkadziesiąt, do, przez kilkadziesiąt godzin, zarówno w samym silosie, jak i później już na stole paszowym w przypadku przygotowanego T M R-u. Dodatkowym, dodatkowym elementem, który wykorzystujemy tutaj urządzenie N I R S, jest to badanie suchej masy świeżej kukurydzy, które wykonujemy krótko przed sezonem zbioru kukurydzy na kiszonkę. Zaczynamy w zależności od roku, od sezonu, od dwudziestego do dwudziestego piątego sierpnia i wtedy wykonując cięcie, cięcie kukurydzy, rozdrobnienie jej, taki świeży materiał badamy w celu określenia przydatności do koszenia już i sporządzenia poprawnej kiszonki i określenia tego prawidłowego terminu. Jak wiemy, tutaj sucha masa decyduje bardzo mocno i określa nam ten termin zbioru, ale również skład i zawartość skrobi. Chodzi nam o to, aby te kiszonki były jak najbardziej energetyczne w przypadku kiszonek z kukurydzy, a więc ten termin zbioru jest dla nas bardzo ważny, abyśmy mogli jeszcze dobrze pracować na silosie, aby ta kiszonka nam się ubiła, a jedno, jednocześnie abyśmy mieli jak najwyższą zawartość skrobi. Musimy tutaj w tym momencie wypracować pewien kompromis pomiędzy zawartością suchej masy a zawartością skrobi. Wiemy, że wraz z dojrzałością roślin, dojrzałość skrobi wzrasta i ilość skrobi wzrasta, ale nie możemy czekać w nieskończoność, bo nie będziemy w stanie dobrze potem popracować na silosie, dobrze ubić tą naszą masę zieloną kukurydzy, aby doprowadzić do wygniecenia i pozbawienia się całego powietrza z pryzmy i stworzyć tych warunków beztlenowych, tak aby mikroorganizmy mogły nam poprawnie zakisić tą kiszonkę. W momencie, kiedy przyjeżdżamy do gospodarstwa, wykonujemy pobierania prób. Zarówno te próby pobieram ja czy, czy, czy koleżanka, pobieramy przy pomocy sondy z, z balotów, które znajdują się w gospodarstwie, jeżeli jest to siano kiszonka czy kiszonka z trawy lub lucerny wykonana technologią balotowania, lub wycinamy bezpośrednio ze ściany pryzmy silosu. Również wykonujemy pobierania wgłębnego przy pomocy sondy silosów jeszcze nieotwartych i tutaj do tego służy nam sonda z napędem spalinowym, gdzie jesteśmy w stanie do dwóch, trzech metrów w głąb wejść i pobrać próby w danym gospodarstwie. Wykonujemy kilka takich nawiertów, aby uzyskać próbę reprezentatywną. A potem ten materiał jest mieszany, uśredniany i z takiej próby dokonujemy badania. Średnio, średnio na badanie potrzebuję gdzieś około pół kilograma, pół kilograma przygotowanego już materiału. Natomiast żeby dobrze wymieszać, zrobić, no to w przypadku kiszonki z kukurydzy może zostać to pobrane nawet kilkanaście kilogramów, gdzie mieszamy i z tego pobieramy tą próbę reprezentatywną. A jeżeli chodzi o klientów, bo są też takie sytuacje, że nie do wszystkich klientów mogę dotrzeć i klienci przysyłają do mnie próbki, no to są to próbki gdzieś wielkości od pół, od pół kilograma do kilograma, z których wykonuję, wykonuję daną, dane badanie. Jeżeli będziecie Państwo kiedyś w przyszłości chcieli taką próbę przygotować, to zwróćcie na to uwagę, żeby pobrać ją z kilku miejsc, żeby ta próba, którą przygotowujecie, była mniej więcej adekwatna do tego, co dany silos, dana pryzma i dany balot reprezentuje. Żeby było troszeczkę tego materiału o wyższej suchej masie. Ważne jest to, aby w próbie była zawarta kukurydza, aby była zawarta skrobia, która znajduje się w środku, bo często próby, które są zbierane gdzieś o osypki znajdujące się przy silosie, mogą powodować odchylenie, jeżeli chodzi o zawartość skrobi, z tego względu, że skrobia jest dosyć ciężka, te kawałki kukurydzy opadają nam na dół, a, i to powoduje, że próba jest no, niemiarodajna, wychodzi zdecydowanie niższa zawartość skrobi. I w tym, w tym przypadku dobrze jest wziąć sobie taką zbitą, zbitą garść czy zbity element kiszonki z kukurydzy, aby aby z tego pobrać próbę. Dobrze jest to wrzucić do wiadra, kilka takich próbek z, ze ściany, z silosu pobrać, wymieszać w wiadrze i dopiero taką wymieszaną próbkę zapakować w worek foliowy szczelnie, wycisnąć powietrze i można wysyłać wtedy do nas, do mnie, po wcześniejszym umówieniu się oczywiście telefonicznie przez, przez naszego kolegę pracującego w terenie lub kontakt bezpośredni, bezpośrednio do mnie. Jeżeli chodzi o ilość prób, jakie wykonujemy w gospodarstwach, to wszystko zależy od tego, ile mamy tych pasz objętościowych. Często jest tak, że wjeżdżamy do gospodarstwa, robimy dwie, trzy próby, czasami cztery, ale zdarza się też, że jeżeli jest tych silosów więcej, no wykonujemy tych badań tyle, ile klient czy w gospodarstwie chciałby, aby przebadać. Tak więc czas takiego pobytu w gospodarstwie mieści się od pół godziny, czasami trwa nawet do, do dwóch, trzech, do dwóch, trzech godzin. Co daje nam wykonanie badania pasz objętościowych? No przede wszystkim jesteśmy w stanie określić wartość żywieniową tychże naszych pasz objętościowych i chyba to jest podstawa tego, abyśmy wiedzieli, na jakim poziomie znajdują się te wartości w, w, zarówno w kiszonce z kukurydzy, czy też tych naszych kiszonkach białkowych, myślę tutaj o trawach, lucernie. I na podstawie tych wyników i parametrów ustawia się potem, bilansuje się cały T M R, bilansuje się całe żywienie. I z racji tego, że pasze objętościowe stanowią siedemdziesiąt, a nawet osiemdziesiąt procent całego T M R-u, składu T M R-u, wydaje mi się naturalnym, aby każdy, każdy z, każde z gospodarstw, każdy z hodowców bydła, zarówno bydła mlecznego, jak i mięsnego, powinien znać wartości swoich pasz objętościowych. W przypadku dużych silosów, dużych pryzm, zalecane jest, aby przynajmniej raz w miesiącu, raz na półtora miesiąca taką, taką kiszonkę zbadać, tak aby wychwycić ewentualne różnice. Jeżeli jest to silos z, zrobiony z jednego pola, z jednego pokosu, mniej więcej zbierany w tym samym momencie, z bardzo podobnych roślin, możemy uzyskać zbliżony, zbliżony efekt, jeżeli chodzi o, o jakość i wartość. Oczywiście zbierane w ciągu dnia, rano będziemy mieli inną suchą masę, po południu będziemy mieli inną suchą masę. To jest oczywiście też ważna rzecz, ale jeżeli sobie to uśrednimy jakoś, no to możemy domniemywać, że że kiszonki będą o podobnej wartości, ale dla pewności i dla jakby skuteczności i uzyskania jak najlepszych parametrów, takie badanie należałoby przynajmniej raz w miesiącu, jak nie raz na półtora miesiąca wy- wykonać, tak żeby być i spokojnym o to, że poprawnie żywimy krowy, ale też o to, aby jak najlepiej wykorzystać potencjał zwierząt w gospodarstwie, żeby ta produkcja była jak najbardziej ekonomiczna. Przy użyciu spektrometru jesteśmy w stanie ocenić tutaj kilka parametrów naszych kiszonek. Podstawowymi, podstawowymi parametrami, jakie określamy, są to wartości jakościowe kiszonki oraz wartości żywieniowe. Jeżeli chodzi o jakościowe parametry, to mówimy tutaj o określeniu zawartości suchej masy, podaniu P H i tutaj określenie P H kiszonek oraz zawartość kwasów w danych kiszonkach. Kwasy, które określamy, są to kwasy, jest to kwas mlekowy, kwas octowy i w przypadku pasz białkowych określamy również kwas masłowy. Od jakiegoś czasu nie określamy w kiszonkach z kukurydzy kwasu masłowego z tego względu, że e, można powiedzieć, nauczyliśmy się już dobrze robić, e, dobrze robić kiszonki z kukurydzy i nie spotkałem od co najmniej siedmiu, siedmiu, a może nawet dziesięciu lat takich kiszonek z kukurydzy, które zawierałyby e, nadmierną ilość kwasu e, masłowego. I te parametry, te pięć parametrów, o których wspomniałem, czyli sucha masa, P H oraz te trzy kwasy, określają nam tutaj jakość kiszonki. W przypadku kiszonek z trawy i z lucerny jeszcze jesteśmy w stanie określić zawartość azotu amoniakalnego, czyli ilość azotu, który został utracony z azotu białka ogólnego przez uszkodzenie mechaniczne. Najczęściej jest to uszkodzenie spowodowane przez bakterie z rodzaju Clostridium i ewidentnie to wynika w przypadku, kiedy mamy podwyższoną zawartość popiołu w kiszonkach. Jeżeli przekracza ten poziom popiołu, przekracza nam określoną wartość, która jest dopuszczalna w przypadku kiszonek z traw i z lucerny do poziomu dziesięć, kiedy pojawia nam się tutaj jedenaście, jedenaście i pół i nie zostały zastosowane, nie zostały zastosowane bakterie zakiszające, to straty Azotu i wytworzenie azotu amoniakalnego są bardzo wysokie. Poziom, jaki jest dopuszczalny w paszach, jest to około dziesięć procent, ale w przypadku, kiedy mamy jakby bardzo dużą ilość popiołu, czyli to zabrudzenie tym materiałem mineralnym jest wysokie, to zawartość azotu amoniakalnego zdarza się, że w niektórych sytuacjach dochodzi nawet do dwudziestu, dwudziestu paru procent. To jest dwadzieścia, dwadzieścia parę procent azotu z białka ogólnego, które nie jest już dostępne dla zwierząt, czyli jeżeli mamy, dajmy na to dwadzieścia procent białka w lucernie albo w mieszance i mamy dwadzieścia procent, dwadzieścia procent uszkodzonego czy azotu, który przeszedł formę azotu amoniakalnego, to cztery procent z tych dwudziestu jest już niestety nieosiągalne dla, dla zwierząt. Czyli nie mamy paszy o dwudziestu procentach białka, tylko mamy paszę o szesnastu procentach białka. Także tutaj też jakby poszczególne elementy przy produkcji kiszonek mają ogromny wpływ, ogromny wpływ na jakość potem tych pasz, no i na produkcję, efekt końcowy, czyli ilość litrów mleka w zbiorniku. Kolejnymi parametrami, które jesteśmy tutaj w stanie, czy określamy, które są ważne dla producenta i dla gospodarza, również dla żywieniowca, no bo on musi tutaj stworzyć nam ten T M R, który później będziemy żywi-, żywili, to są te wartości żywieniowe paszy, to co, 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 o co walczymy, o co nam najbardziej chodzi. Czyli w przypadku kiszonek z kukurydzy mówimy tutaj o zawartości skrobi, mówimy o zawartości włókna surowego, a tym samym określamy również N D F organiczny i A D F organiczny, zawartość cukru, zawartość popiołu a, i to chyba w przypadku kiszonek z kukurydzy jest wszystko. Natomiast jeżeli chodzi o kiszonki z traw i z lucerny, określamy poziom białka, określamy również poziom, e, włókna surowego, A D F-u, N D F-u organicznego, e, cukru i popiołu. Te elementy, o których wspomniałem, czyli zawartość, e, N D F-u, zawartość A D F-u, e, zawartość włókna oraz popiołu, wpływa nam potem na strawność paszy i to jest jakby trzeci segment, który już tutaj jest wy-, w-, tym elementem, który wylicza nam program, czyli określamy strawność, jaką, e, mają nasze kiszonki oraz, e, mm, wartość energii laktacyjnej netto podawanej w megadżulach. I te dwa parametry są zarówno dla, e, kiszonek z kukurydzy, czy dla, mm, kiszonek z traw i z lucerny, e, wyliczane. Czym jeszcze się zajmujemy, jeżeli przyjeżdżamy tutaj z laboratorium, to mm, zwracamy uwagę na poprawność wykonania silosu, pryzmy, jak, taki, jak te kiszonki są zrobione. Mierzymy temperaturę, temperaturę silosu i w sumie to jest jakby podstawą, podstawą do sprawdzenia stabilności danej kiszonki. Mierzymy zarówno ją termometrami wgłębnymi, gdzie badamy na, na głębokości trzydziestu centymetrów do, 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 do pół metra, lub jeżeli mamy otwartą ścianę, mamy otwarty silos, pryzmę, robimy zdjęcie kamerą termowizyjną, gdzie tutaj pokazuje nam te elementy, jesteśmy w stanie zobaczyć elementy, które nam się grzeją, jak wygląda, jak wygląda ściana, gdzie mamy te takie źródełka zapalne. Przy wykorzystaniu kamery termowizyjnej możemy również pokazać klientom, jak działają zakiszacze, jak działają nasze inokulanty. Głównie tutaj, jeżeli chodzi o zastosowanie zakiszaczy przy produkcji kiszonek z kukurydzy. Kukurydza jest materiałem łatwo kiszącym się, natomiast po otwarciu mało stabilnym. I paradoks polega na tym, że im mamy lepszą kukurydzę, im więcej ziarna, a tym samym im więcej skrobi będziemy mieli w naszej kiszonce, tym ona się szybciej będzie psuła, szybciej będzie się nam zagrzewała. I tym samym musimy bardziej o nią zadbać. Co za tym idzie, no, musimy ją chronić poprzez stosowanie związków czy preparatów, które zabezpieczą nam, ustabilizują nam tą kiszonkę. Nie jesteśmy w stanie tego robić na bieżąco, opryskując otwartą ścianę, dlatego musimy zastosować zakiszacze w momencie koszenia. I tutaj stosujemy preparaty te, które zawierają bakterie wytwarzające przede wszystkim kwas octowy i przy przy produkcji kwasu mlekowego wytwarzają pewną ilość kwasu propionowego. Do jakby rozpoczęcia procesu zakiszania nie potrzebujemy zbyt dużo bakterii kwasu mlekowego, aczkolwiek one dobrze jak są, inicjują nam jakby ten proces zakiszania, obniżuj, obniżają nam pH samej kiszonki, powodując, że przy niskim pH bakterie wytwarzające kwas octowy i kwas propionowy, myślę tutaj o bakterii Lactobacillus buchneri, one sobie lepiej działają w niższym pH, a tym samym są w stanie bardziej się rozmnażać i produkować więcej kwasu, które nam zabezpieczy kiszonkę. Inaczej troszeczkę jest w przypadku produkcji kiszonek z pasz białkowych, z racji tego, że trawy i lucerna, a zwłaszcza lucerna, zaliczana jest do pasz trudno kiszących się. I tutaj przede wszystkim powinniśmy stosować inokulanty i stosować tam te preparaty, które zawierają bardzo dużą ilość bakterii kwasu mlekowego. Bo w przypadku pasz białkowych przy dużej ilości białka, małej ilości cukru jest trudne jakby zainicjowanie poprawnego procesu zakiszania. I te bakterie mają nam tutaj przyspieszyć to. W związku z tym duża ilość wyprodukowanego kwasu mlekowego bardzo szybko obniża nam pH, co za tym idzie, chroni nam nasze białko, które jest tym ważnym elementem i chyba najważniejszym, o który tak najbardziej, najbardziej nam chodzi przy produkcji pasz białkowych. I dobrze zakiszona trawa, czy dobrze zakiszona lucerna, po otwarciu ona będzie stabilna, ona już nam się nie popsuje, nie ma tego efektu tak agresywnego, czy tak szybkiego jak w przypadku otwarcia kiszonek z kukurydzą. Także jeżeli chodzi o produkcję pasz białkowych, produkcję kiszonek z traw czy z lucerny, te zakiszacze, one mają nam jakby ustabilizować proces fermentacji, obniżyć pH i zakisić nam tą kiszonkę. Natomiast po otwarciu ona jest na tyle stabilna, że nie potrzebujemy tutaj zbyt dużej ilości bakterii kwasu octowego, aby ustabilizować. Oczywiście to nie będzie tak, że otworzymy sobie kiszonkę z trawy czy z lucerny i możemy otworzyć, wybrać i zostawić ją na dwa tygodnie i się z nią nic nie stanie. Nie, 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 tak to nie będzie. Ale przy normalnym wybieraniu, przy normalnym cyklu wybierania jest ona na tyle stabilna, że zachowa świeżość i zachowa tą stabilność przy produkcji T M R-u. Analizując to wszystko, możemy tutaj jakby podsumować, jakie korzyści z takiego badania uzyskuje klient, uzyskuje gospodarstwo. No przede wszystkim dowiaduje się, jakiej wartości ma w danym momencie, mają w danym momencie jego pasze objętościowe. Na ile dobrze udało mu się zrobić tutaj kiszonki z trawy, z lucerny czy też z kukurydzy. I na podstawie tych wyników żywieniowiec czy sam gospodarz jest w stanie ułożyć sobie tutaj, zbilansować T M R, dodając odpowiednią ilość śruty, czy to śruty rzepakowej, sojowej, dodatków mineralnych, pasz treściwych, śrut zbożowych, tak aby uzyskać ten poziom, poziom paszy czy wartości T M R-u, aby w stu procentach wykorzystać potencjał swoich krów. Drugim elementem, jaki wnosimy do gospodarstwa, jest ten rzut oka na kiszonki, na produkcję kiszonek. Czasami w gospodarstwie pewne elementy umykają i jeżeli ktoś przyjeżdża z zewnątrz, może jakby wskazać ten mały kamyszek, który można by było gdzieś tam zmienić, który może poprawić nam tutaj zarówno jakość kiszonek, jak i też usprawnić pracę z tymi kiszonkami. Czytając parametry, jakie uzyskujemy, możemy określić również, czy dana roślina została skoszona w odpowiednim momencie, czy faza zbioru nie była zbyt późna w przypadku traw, lucerny, czy na przykład w przypadku kukurydzy nie wjechaliśmy zbyt wcześnie na sporządzenie tej kiszonki. Do kogo może przyjechać SILAB? Bo też często takie pytanie mamy. SILAB odwiedza klientów marki Pioneer, jeździmy do naszych klientów. Naszym klientem są wszyscy ci, którzy kupują materiał siewny marki Pioneer, przede wszystkim kukurydzę, kukurydzę kiszonkową, kukurydzę ziarnową, bo oczywiście z kukurydzy ziarnowej też można wyprodukować bardzo dobrą kiszonkę, ale są gospodarstwa, które produkują tutaj kiszone ziarno, C C M czy L K S. Jeździmy do klientów, którzy kupują nasze zakiszacze, którzy są naszymi klientami na te produkty do zakiszania pasz. Oraz odwiedzamy tych klientów, którzy kupują pozostałe produkty Pioniera, które, którzy korzystają jakby z naszego doradztwa i tychże klientów odwiedza, odwiedzamy naszym laboratorium SILAB. Oczywiście możemy również przyjechać do gospodarstwa, które chciałoby nas zaprosić, zrobili swoje pomiary. Również do nowych klientów zajeżdżamy, ale nie ukrywamy, jesteśmy firmą handlową i tutaj chcielibyśmy, żeby każdy taki klient był naszym, naszym klientem. Jeżeli chcielibyście więcej dowiedzieć się na temat pracy, tego, czy możemy Państwa odwiedzić i w jakim terminie, prosiłbym o kontakt zarówno z naszymi przedstawicielami handlowymi, jak i też przez naszą stronę internetową. Możecie Państwo skontaktować się z naszym działem Strefą Kiszonki, bo tak ten dział się u nas nazywa, gdzie na Państwa pytania odpowiemy zarówno koleżanka Hanna, jak i ja. Będziemy mogli też z Państwem się skontaktować bezpośrednio, aby umówić ewentualny termin, termin przyjazdu. Dziękuję Państwu za uwagę.
Mam nadzieję, że spotkamy się w najbliższym czasie, może u Państwa w gospodarstwie. Zapraszam do współpracy. Dziękuję bardzo. Maciej Stranc, Corteva AgriScience.